Dobrze, Janusz Pielaciński, dyrektor gimnazjum w Wyszogrodzie. Rano zostałem porównany do Kuby Sienkiewicza, wcześniej do Pawła Wawrzeckiego. Nie tak dawno syn mojego kolegi, widząc w telewizji Kubę Sienkiewicza, właśnie krzyknął wujek w telewizji, ktoś tam jeszcze mnie porównywał do Putina, słuchajcie. No to są takie różne porównania. Powiedzmy, że ja uznaję, że jestem już osobą powszechnie znaną. Także jedno mam z głowy. Natomiast jeżeli chodzi już o taką poważną kwestię, to bardzo się cieszę, że tutaj jestem z Państwem. Dlatego, że przede wszystkim my mówimy o tym, jak rozwiązywać problemy. My nie mówimy o tym, jak krytykować, kogo krytykować, tylko naszym głównym takim celem jest podawanie pomysłów. I wiele tych pomysłów tutaj pada. To jest chyba najistotniejsze, że te pomysły już zaczynają chwytać i mam nadzieję, że duża grupa z nas będzie mogła wejść do powiatu i te pomysły realizować. No, dziękuję.